Cześć, witam ponownie wszystkich. Dzisiaj przyszedł czas, jak sami widzicie, na bezpośrednie porównanie obrazów rzucanych przez nasze tanie projektory. Tutaj mamy obraz P30, tam z 300. Do tego celu zrobiłem takie ustrojstwo na statywie, żeby wyrównać poziomy. Podłączyłem też watomierze. I sprawdźcie, na P30 pobór mocy około 39 i na 300 podobnie, czyli ciągną mniej więcej tyle samo prądu. Tutaj jeszcze sprawdźmy, jaki poziom hałasu. 300 i P30. Mniej więcej podobnie w tych kwestiach. Jak widzicie, warunki jeszcze nie sprzyjają, bo jest dosyć jasno, ale na pierwszy rzut oka widać, że P30 jakby miała jaśniejszy obraz, chociaż 300 ma trochę pod górę, bo jeszcze światło na nią pada z okna. Ale tutaj ta część jakby już bez oświetlenia widać, że jest jakby bardziej przytłumiona. Dlatego puścimy jakiegoś teraz sampla w świetle dziennym, zobaczymy, czy da się cokolwiek oglądać. Ja puszczam tego sampla tylko tak porównawczo, że w dzień też się da oglądać. Bo tutaj trochę 300 ma w plecy przez to światło, ale jak widać, że jednak na P30 jest dużo lepsza głębia kolorów. Zaraz wyrównamy szanse, a tu tylko tak pokazowo. Ja będę puszczał cały czas ten sam w różnych warunkach oświetleniowych. Także myślę, kawałek. Zaraz zasłonię tę żaluzję i sprawdzimy, jak będzie w warunkach bardziej kinowych. Ale jednak widać, że P30 ma jakby powiedzmy lepszą jakość obrazu. Ok, zasłonię żaluzję i jeszcze raz puścimy to samo. Ok, rolety są zasłonięte, jak widzicie, jeszcze przebija. Tutaj dalej mi troszkę przebija na 300. Też będzie miała trochę pod górę. Ale tutaj większość powiedzmy wyświetlanego obrazu na 300 i na P30 jest taka sama. Ja tutaj jeszcze raz puszczę tą Kostarikę. Tak dla porównania. A później poczekamy na całkowity zmierzch, żeby całkowicie wyrównać szanse i 300 i P30. I wtedy puścimy parę fajnych sampli. Także tutaj jeszcze nie denerwujcie się, że P300 jeszcze trochę ma poświaty tej białej, ale tak tylko puścimy powiedzmy poglądowo i poczekamy na całkowity zmierzch i wtedy oba projektory będą miały identyczne warunki. No to już większą różnicę widać na korzyść P30. Tak samo dźwięk teraz leci z P30, ja może go wyciszę, może cokolwiek będzie tutaj widać różnicę. I włączę w tym.
Ciężko oddać telefonem wszystko. Teraz tu wyłączę, tu włączę. Ale to na pewno w P30 jest bardziej donośny i czystszy. Tutaj troszkę trzeszczy, jak damy głośniej. No tutaj żywsze kolory na P30. I obraz wydaje się po prostu jaśniejszy. Dobra, ja myślę, że tyle wystarczy. I żeby właśnie wyrównać szanse, to poczekam do całkowitego zmierzchu. I puścimy sobie parę innych sampli. Także zapraszam za chwilę. Ok, jak widzicie, żadnych przebłysków światła nie ma, zmrok, czyli oba projektory mają takie same warunki. Bez żadnych forów dla któregoś z nich. Także puśćmy sobie parę sampli i zobaczymy, który lepszy.